No, Żarnowiec tradycyjnie przywitał nas swoją ulubioną pogodą. Wieje, chmurzy się. Za chwilę będzie padało, nie wiem jak my stąd wypłyniemy. Ale mam dobrego kapitana, także się nie martwię dziś. Może nie wypływamy jak tak wieje.
No i końcówka fali.
Końcówka. O.
To Marcin, od razu mi się przypomina, jak dostałeś traumę tutaj na Żarnowcu.
Trauma jest, a czy była, trochę już zwalczona.
Bo łódka stoi.
20 sesji u psychologa i mogę wchodzić na pomost.
Ile tutaj mogły być fale wysokości?
Nie wiem, ale nie było widać nic poza falami. Między falami. No to taka przygoda, o której może kiedyś wam opowiem. Cud, że żyję generalnie. Także doceniam każdą chwilę teraz.
Zobacz, ciekawostek, jak są fale duże na Żarnowcu, to jak są te słupki, to może zobaczyć, jak ten pomost podskakuje. Tutaj, zobacz. Tutaj, te słupki, te patrz. Jak chodzi, to są rolki. A z tej strony, tam ten drugi z prawej strony, do końca wchodzą. No to ludzie, którzy mówią, że nie ma fal dwumetrowych, ponad dwumetrowych na Żarnowcu, no to wiadomo, że nigdy tu nie byli. No dobrze, kochani.
8:15, rozstawiamy pierwszy zestaw. Nie mówimy, co jest na końcu. Na końcu jest przynęta.
Nie, nic nie powiemy.
Nic nie powiemy. I rozstawiamy go na piesku. Przynęta leci do wody.
Replikant Foxa. Przecież każdy wie, o co chodzi. Marcin, ale potrzebuję twojej pomocy. Niech te przynęty są w wodzie.
Tak.
Działają moje pieski. Ostateczna odległość jest wypuszczona. Ja muszę tu wyrównać prędkość. Zakładamy agrafkę w stronę przynęty i klips w stronę szczytówki.
I piesek leci za wodę. Na wodę.
Nie za wodę, tylko Lekko napinając, popuszczając. Można zrobić na multiku w ten sposób. Tylko że na kołowrotku o ruchomej szpuli skręca się plecionkę bardzo mocno. Dlatego lepiej zrobić to w ten sposób. Sorry, bo muszę przyspieszyć. Skręcając na przykład, jak są dwa zestawy, jeden zestaw jest w wodzie, to wypuszczając drugi, jak chcę przyspieszyć, jak skręcę swoje prawo, znaczy na prawo burtę, nie swoje prawo. Wszyscy sternicy wiedzą, o co chodzi. Sorry. I już teraz dobra. Jest ustawienie wszystko.
Piesek wypuszczony, wędka w uchwycie, a tu druga już pracuje.
Pracuję. No to idziemy teraz z wędkami w kilwaterze.
Tak.
Ja powiem, jest. Nie mogę pieska.
Jest pierwsza ryba. Nagrywamy.
Dobrze, tylko
Kulturalnie się wypowiadamy i ją ładnie holujemy.
nie pierdol. Tylko słuchaj, szybko. Marcin, tą.
Którą teraz?
Sobie zrobili checkpointa. Bo ja nie pamiętam, czy...
Kolejność składania wędek ma znaczenie.
O, teraz.
Wszedł.
Tak, jest okej.
Zerwany piesek, ryba już jest bezpośrednio na kiju i jest ryba.
Jest dobrze. Płyniemy i tak tylko... Ja mogę powiedzieć, ale jestem cały...
Tak delikatnie może powiedzieć.
Dobrze. I tak nic nie będzie słychać. Dobra, bierz tamtą wędkę.
Drugi zestaw. Trzeci zestaw.
Dobra, i teraz wyłączam silnik. A jak ktoś będzie bardzo chciał, to nawet wyłączam. O, kopię, kopię ty, kopię, kopię. Płytko zapięty. Płyciutko.
O matko, ręka boli od tego ściągania.
Wiele ludzi się spyta, dlaczego masz, Andrzej, wędkę wysoko, bo prowokujesz szczupaka do skoku. Tylko że teraz piesek akurat trzyma rybę, plecionkę zestaw końcowy przy lustrze wody. Ale nie wiem, czy ryba będzie miała nawet 7 dych.
Mówię, że mówię kruciak, nie ma sprawiedliwości na tym świecie.
No nie ma.
Na pewno nie ma. Będę brał go ręką.
No. No ale pierwszy, może coś się zadzieje.
Jeszcze zobacz, <laughs> jak zjadł. No nie ma, no. No nie ma, no. Oj, tym życiu.
O!
60-taczek z takiej głębokości. No ale od czegoś trzeba zacząć. To jest jedno, to jest drugie, to wszyscy wzięli. No maluszek jest na tylko będziemy męczyć przy mierzeniu. I naprawdę z dużej głębokości, jak ryba wzięła, to warto tylko zrobić to tak.
Poszedł.
Dużo, zobaczcie, że dużo z pęcherza pławnego poszło powietrza, automatycznie pod wpływem stresu, no i ryba sobie daje sama z tym radę. A wachlowanie to dopiero pójdzie, jak ta ryba nie wychodzi. Znaczy, nie chce odchodzić. Zaczęło się, nie? Klątwa. Co się cieszy? Patrz Marcin, na mnie się spójrz, bo tu ryby to prowadzą.
Czekaj momencik, muszę tu ogarnąć najpierw wszystko.
Ty, a ta ma 70, ty. To jest druga. Nie, jeszcze mniejszy. Ja! Jest łódka płynie z prawej burty.
Dwie rybki na pokładzie, ale malutkie. Czekamy na trzecią, dużą. Fala się znowu rozbujała.
Weź wstań i pokaż ludziom, co tu się dzieje teraz. Uważaj tylko, uważaj. Uważaj.
O, dzieje się mniej więcej tak. Masakra jakaś. No co, kończymy pierwszy dzień. Dwie ryby razem miały, nie miały, miały metr razem. To spokojnie, metr z kawałkiem miały razem. I kilka brań. Pogoda nam rozpieszcza, ale hart ducha.
No to... Słuchajcie, to jest istotną rzeczą, jak się płynie z falą, to nigdy, tak jak ja teraz z urwiskiem, Bo można się niechcąco wysypać, bo mianowicie, tak jak się wchodzi na falę, nagle zaczyna łódkę fala podnosić do góry, spychać szybciej i wykręcać. I ktoś, kto prowadzi samochód, to dobrze wie, jak na końcu zakrętu wchodzi w poślizg, jak lekko tylko przyspieszy, to samochód wyprowadzi z poślizgu. Tak samo jest tutaj z łódką, czyli płyniemy z falą tylko 80% mocy silnika, nie na full gwizdek, tylko 80%. Mamy wtedy bezpieczeństwo takie, że uda nam się wyprowadzić tą łódkę na prostą. A teraz już musimy kończyć, bo jesteśmy przy...
Marinie. Dzisiaj drugi dzień na Żarnowcu. Pogoda taka jak widzicie. Ale wypływamy. Szukamy metrówki.
Tego zaczynamy. Nie ma złej pogody. Faktycznie trzeba to ważyć, tak czy jest dobrze, czy źle dla bezpieczeństwa naszego. Ale jak powiedział mi kiedyś Marek Szymański, a że dlaczego łowimy duże ryby? Bo jesteśmy konsekwentni i walczymy do końca i w każdych warunkach. I jest to... Tak oko mi tak lata i to nie, że żart, bo Marek tu siedzi gdzieś tam z tyłu. Nie, nie, absolutnie nie. Ale to jeden z moich guru i autentycznie tak jest. Takie warunki czasami dają załamanie pogody. Ktoś, kto trochę łowi, to wie, że to daje duże ryby. Dzień po, w trakcie, dzień przed, dzień w trakcie. Przypomniało ich troje. Ten papieros tuż i ten szampan tuż przed. Dobra, nie. Trzeba zawsze walczyć. Co? Ale ty wycierałeś.
Znowu
Czy...
takie warunki.
Dobrze. Zrobimy za chwilę dogrywkę, jak się obrócimy łódką. O, bo teraz z wiatrem płyniemy i ma jeszcze dobrze, ale za chwilę to będzie dopiero przerąbane, jak ja będę płynął w drugą stronę. Wtedy pogadamy zobaczyć, jak się to zrobi. To bo ręka tutaj, jak latałem moje zimno. Okej. <laughs> To już się nie chce nic mówić.
Ostatnie napłynięcie dzisiaj. Czekamy jeszcze na trochę wyższą falę, bo wtedy podobno podnoszą się z dna i żerują nad powierzchnią w ogóle, na jaskółkach. Do tego nie słyszeliście, to są prawdziwe jaskółki.
I one wtedy się unoszą, wyskakują między fale i żerują. Dobrze jak pada, bo wtedy też jakby jak wyskoczą, to są też w wodzie.
Dobra, daj. Dobra, to ja to z tym przewodnikiem, to ja wam powiem prawdę. Marcin, to muszę mu na kolana siąść, bo jak on się obróci, to dopiero będzie zobaczyli, co to jest za jazda. Co się dzieje przed nami. A patrz jak...
Zwijamy szybko zestawy, bo w końcu jest porządna ryba.
No lepszy na pewno.
Także ostatnia
Ale skacze tam, ale jest kaman straszny. Zdenerwowany.
wędka do zwinięcia, ręka już mi odpada. I jest ostatni zestaw.
Mogę zaproponować?
No.
Podbierak spokój, jasne. To na pewno będzie. Ja bym jeszcze zrobił coś takiego, że... O, patrz jak pieska, patrz, jak pieska wciąga pod wodę, to jest lepsze. Tylko że jak tak skacze na takiej odległości, podejrzewam, że musi być ryba, podejrzewam, że może być bardzo głęboko połknęła. Wyskakują te szczupaki. A to żeby ktoś się pyta, a jakie marki? Cały czas w powietrzu jest ta ryba. Kij jest do 200 gram. Nie ma miękkiej zazwyczaj gry. Widzisz pieska? Czy nie? Nie jest jakiś tam kolos, nie? Po prostu jest ryba bardzo dynamiczna. A co przyjęła do ust? Też replikanta, tylko taki szary popiołek z brokatem.
Pieska wciąga pod wodę. Jest strasznie mocna ryba. Jest jakiś tam... Byś pokazał moją mimikę, to by ludzie... Bo jest to cały czas ta ryba...
No ładna będzie metr.
Nie, 90. Obstawiam 91. Spadaj, Andrzej, tak? Jest, ale w karpie jest, zobacz, jaka jest... Przygotował się, pa, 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 pa. O, tak jak mówię, no, świeca będzie. Jaki on jest pięknie ubarwiony. Ja jeszcze chwilę, czekaj. Uważaj, będzie skakał coś dla siebie. I teraz góra. Bo jeszcze może wyskoczyć z kosza. Cały czas. Ale jest piękny. Zobaczcie, jak jest pięknie ubarwiony. To jest aż 90 klasa.
Rybka wyhaczona.
Mierzymy.
Nagrana, mierzymy.
Dwie blizny ma, zobacz, tu na dziobie i tutaj w nożyczkach. Masz, masz.
Popłynęła. Brawo! Mamy rybę. 91.
Pa.
Tak?
Dwa.
2.